Kochani, mam swoją pierwszą monetkę. A mianowicie pod takim drzewem mam monetę. Nie wiem, co to jest za moneta. Widzicie? Albo jakiś token znowu. Dzień dobry, panie, panowie. Rafik po pracy, pojedzony, przebrany, sprzęt lekko naładowany. I jadę na chwilkę, jak my to nazywamy, na parki, czyli gdzieś tam między blokowiska, między na jakieś parki właśnie. Gdzieś, gdzie ludzie przechadzają się, spoczywają, odpoczywają, cóż jeszcze, biwakują i w ogóle. Także pędzę, pędzę. Aktualizacja jest taka, że jest godzina 17:40. Mam około 25 minut drogi jeszcze i mykam, mykam. 21 stopni cieplutko w Holandii dziś. Bardzo fajny dzień, naprawdę. Pogoda dzisiaj piękna w porównaniu do innych dni. Więc jadę. Ile czasu mi starczy, tyle podłubię. Jak gdzieś tam to miejsce znajdę, wybrałem. Zobaczymy, co będzie. Do zobaczyska przy fantach. Na razicho. Kochani, wszedłem na plac zabaw, bo zobaczyłem plac zabaw. Taki malusi, naprawdę malusi, ale wszedłem i patrzcie, moim pierwszym fantem. Bardzo fajnie biło. Jest myszka Miki. Tylko że ją po prostu to ja ją załatwiłem szpadelkiem. Może jeszcze się naprości, ale zabieramy fajny fancik i lecimy dalej. Kochani, mam swoją pierwszą monetkę. A mianowicie pod takim drzewem mam monetę. Nie wiem, co to jest za moneta. Widzicie? Albo jakiś token znowu. Nie wiem, co to jest. Jeżeli to domyję w domu, to wam wstawię zdjęcie. A teraz nie będę tego w żaden sposób mocniej tarł, bo kurczę, już to szpadlem przybrałem delikatnie. I szkoda, żebym to popsuł całkiem, bo zapowiada się, że będzie coś fajnego. Lecę dalej. Ej, ludziska, już mam dzień zrobiony, kurczę, już mam dzień zrobiony. Obok tej pierwszej monetki jest jakaś druga, starsza monetka. I to jest piękne. Zaglądamy razem. Zobaczcie. Tu była ta pierwsza. Tu dosłownie obok druga. Tu już ją wydubałem.
I będzie podobna do tamtej. I będzie podobna do tamtej. Cieniutka jak cholera. Stara monetka. Jak to się mówi, idzie do sakwy, a ja szukam dalej, bo za niedługo ciemno. Dzisiaj takie fanty Rafik kopie. Tam jest bunkier. Pójdę zobaczyć koło niego też, ale widzę przeogromną wyrwę wykopaną. Przeogromną wykopaną wyrwę na pewno ręką człowieka. Ktoś pewnie sprawdzał, co tam jest. Miejsce przepiękne. Miejsce przepiękne. Te dwie monetki zrobiły mi dzień, bo to będą stare monetki. Jak się je uda doczyścić i coś będą miały na sobie. Będzie baja. A na razie co? No, kapselki, zawleczki i lecę dalej. No kurczę, kochani, nie wiem, w co przywaliłem szpadlem. Nie wiem, co przybrałem szpadlem. Kurde. 2 i 1 druga guldena. Miedzionikiel. Czy to jest? Tak, dokładnie. 2 i 1 druga guldena. Wpada moneta. Taka dupna. Szkoda, że jej tak przydzwoniłem, że ją tak przejechałem. Oj, oj, oj. Tu z tej dziury dostała właśnie. Nic, poszukamy tu jeszcze, czy coś czasem nie ma. I lecę dalej tym akcentem pięknym. Przy tym bunkrze i tak jak wam mówiłem, zobaczcie te wykopaliska. Masakra. A ja tu siedzę w krzoku i kopię. Kochani, spocony. <laughs> Ale cały czas powtarzam. Pomimo, że ci gadają, że nic nie ma, że nic nie znajdziesz. Nie wiesz w to, dopóki sam nie spróbujesz. Wejdź, przejdź i wtedy będziesz mógł powiedzieć, że rzeczywiście nic nie ma. Jeżeli nic nie znajdziesz. Ale jeżeli znajdujesz, to jesteś cały happy, tak jak Rafik teraz. To jest moja czwarta monetka. Też mi mówili, że nic nie ma. Jeżeli te dwie stare okażą się naprawdę bardzo stare, to będzie bomba dla mnie. 2 i 1 druga guldena, super. A teraz bodajże 5 centów Juliana, zaraz zobaczymy, zaglądamy razem. Tu dziurka wydeptana i monetka jest tu. 5-centowy Beatrix. Pozdrawiamy, rocznik 84. I tym oto akcentem lecę dalej.
Tu ławeczka, biwakują, wszedłem za nią, kopnąłem nogą. I jest pierwsze 10 eurocentów dzisiaj. Współczesne. Ławeczka 10 centów. Ławeczka. Rafik i niech tak dalej jest. No i ponownie, kochani, ławeczka. I za ławeczką wśród kapsli dyszeczka. Lecimy dalej. I takie piękne okoliczności przyrody. Ta ławeczka, tam wpadła jeszcze jedna dyszka, nie chciałem Was zanudzać. A tu zaraz za chodniczkiem wpada pięćdziesiąteczka. Także pomalutku, pomalutku lecimy dalej. Kochani, w tej grudzie na głębokość szpadla miałem ładny sygnał. Ale ładny. Bardzo ładny. No nic. Zawleczek i kapsli, ciąg dalszy. Kochani, tu dziura pod drzewkiem, spod tego korzonka targałem. I warto się nie poddawać do samego końca, ponieważ tu jakiś taki, nie wiem, ale znowu psi numerek stary, czy coś takiego wpadło. Nic na nim nie widać w ten sposób. Niby kawał, że tak powiem, blaszki. Niby okrągłe. Wydaje się na kolorek, ale sygnału nie dawało dobrego. Sygnału nie dawało dobrego, mimo tej wielkości, bo to jest średnica około 2,5-3 cm. Lecę dalej. Kochani, kolejna ławka, śmietnik, kapslownia jedna wielka. A tu jak się zapełniło, patrzcie, dwie dwudziestki wpadły mi i trzy dziesiątki, kurczę. No pięknie, pięknie. Trzeba chodzić, nawet w tych kapslach trzeba grzebać. Lecimy dalej. Od panowie i panie, mamy dwójkę na stanie. Wjechała dwójeczka z tego tu dołeczka. I lecimy dalej. Ciemno już. Choć w telefonie wygląda, że jeszcze jasno u góry, ale normalnie już ciemno. Kochani, nad samą wodą, bo tam woda, tu dołek, wykopałem koszyczek zanętowy. I to cały plastikowy z kawałkiem ołowiu. Zabieramy. Będzie dobry, jeszcze do użycia.
Witajcie kochani, takie małe, szybkie podsumowanko pierwszego dnia wypadu, gdzie były naprawdę mega strzały, jak dla mnie. Wpadła jako pierwsza ta myszka Miki, przywieszka, potem jeszcze taki jakiś dings, cacko z dziurką, jak to się mówi. Następną monetą gdzieś tam, kurczę, te były, ale to zostawimy na później. Potem było 2 i 1 druga guldena, 5 centów starych Beatrixa. Potem był ten psi numerek. W międzyczasie też wpadała jakieś tam inne monetki, ale tutaj weszły dziesiątki. 2, 4, 6, 7 dziesięciocentówek, dwie dwudziestocentówki, jedna pięćdziesiątka i jedna dwójeczka. Ale najlepszym strzałem są te oto dwie mega monety. Rok 1600, czyli XVI wiek. Także tym akcentem zapraszam Was do chwilowej części drugiego dnia wykopek, ponieważ było mega deszczowo i nie mogłem bardzo pokopać. Zapraszam, lecimy dalej. Dzień dobry znowu. Było fajnie w pracy, a po pracy jak chciałem się wybrać na kopanie i się wybrałem, to znowu pada, nie? No to taka okazja jest teraz podczas jazdy, kochani. Dostałem pytanko, jak to się dzieje, że my tu w Holandii możemy kopać na tych trawnikach, w tych parkach i tak dalej. No, nie do końca jest tak, że możemy tak sobie typowo latać wszędzie, gdzie chcemy, bo tak nie jest. Ale po prostu w większości parków, do których chcemy gdzieś tam uderzyć, występujemy z mailem, a w sumie z prośbą w mailu do gminy, do danej gminy, do danego urzędu miasta, gdzie byśmy tam chcieli pokopać, jak sobie wybieramy jakiś park czy coś, czy możemy kopać w tym i w tym parku. I czekamy na odpowiedź. Zazwyczaj ta odpowiedź przychodzi dosyć bardzo szybko i odpowiadają, czy możemy, czy nie możemy. Więc tu jest akurat taki problem rozwiązany. Jeżeli chodzi o mnie na przykład, to w większości też ganiam po takich, nazywamy to niby parkami, no bo tak to mówimy, parki dlatego, że są zielone, że są między blokami, gdzieś tam między jakimiś domkami. No i wygląda to tak, że sobie po prostu wchodzimy i ganiamy, tak? Tam nie ma żadnych zakazów i tak dalej. Często sprawdzamy na tak zwanej stronie Piepkaart.nl, czy nie są to czasami tereny jakieś tam archeologiczne, zakazane tak zwane przez nas czerwone strefy, ponieważ tak są oznaczone.
Albo po prostu zakazane z powodu niewybuchów, których jest nawet mnóstwo między gdzieś tam budynkami, domami. To są tereny też leśne, to są tak samo pola od rolników, na które gdzieś tam nie wolno wchodzić z powodu tego, że właśnie jest dużo niewybuchów i rolnicy, którzy zdają sobie z tego sprawę, nigdy też nie dają pozwolenia na to pole, a z drugiej strony też jest ten czerwony zakaz. Mnóstwo ludzi z nas, nawet czasami nie wiedząc, nieświadomie wchodzimy, bo to się zdarza, normalna rzecz jest. Jest to i czasami nieświadomość konkretna, że całkowita, nawet nie jest to zaznaczone nigdzie, a czasami rzeczywiście gdzieś tam mamy lekką dozę niepewności, a i tak gonimy, nie? W to miejsce. Więc no co, no jak nie chodzisz, nie szukasz, to niczego nie znajdziesz. Czasami lekko się nagina, co nieco. I tu prawda jest taka, że czasami nawet mi się zdarzyło, szczerze mówię, wchodzić, a tym bardziej z początku, jak nie wiedziałem, co robię, jak robię i w ogóle jak zaczynałem, to wchodziłem na tak zwane czerwone strefy i kopałem na nich. Ale wiecie, co jest piękne tutaj? Że tutaj władza jest dla ludzi, nie my dla władzy i tak dalej. I miałem już dużo kontroli policyjnych, kontroli z gmin. No to powiem wam, że nigdy nie zastałem, bądź lepiej nazwać to, nie zostałem potraktowany jakoś w jakiś sposób nie wiadomo jak surowo, nie wiadomo z jakimi restrykcjami i tak dalej, wręcz przeciwnie, za każdym razem z uśmiechem, za każdym razem zostałem normalnie wylegitymowany. I to, co ja zauważyłem, bo kopiąc również rozglądam się na boki, że jak ludzie nas obserwują i czasami komuś to nie pasuje, wyciąga telefon, robi nam zdjęcia, widać, że dzwoni gdzieś, za jakiś czas właśnie trzeba się spodziewać kontroli policji, kontroli straży gminnej. Oni przyjeżdżają i oni nigdy, przynajmniej to, co ja zauważyłem, na własnej osobie i parę osób, które ze mną kiedyś było, też to widziało, oni nigdy nie podjeżdżają od razu. Oni zawsze stoją gdzieś z boku, oni obserwują cię, jak ty się zachowujesz, ty właśnie, ty detektorysto, bo tu w Holandii kosz stoi co chwilę, naprawdę, i można te śmieci zabierać i sakiewkę opróżniać podczas kopania dziesiątki razy, tak jak my nieraz to robimy z Markiem. Naprawdę śmieci jest od groma, ale między tymi śmieciami właśnie leżą te rzeczy, które każdy by chciał znaleźć, na które każdy liczy i czeka. Więc warto kopać, nawet te śmieci, żeby z nich wykopać to, co dobre.
I tak jak mówię, wracam do tego, że oni cię obserwują, oni zaglądają na ciebie. Jeżeli ty jesteś człowiekiem normalnym, zachowujesz się normalnie, nie robisz bydła, własnym wizerunkiem, własną osobą nie wytrącasz ich z ich równowagi i nie skutkuje to tym w żaden sposób, że mają się do czego przyczepić. Oni podchodzą naprawdę z kulturą, z uśmiechem. Oni mnie wylegitymowali nieraz. Jeden, jedyny raz dostałem upomnienie jeszcze kiedyś z Wojtkiem, jak zaczynałem praktycznie kopanie swoje z Egonem z gangu poszukiwaczy. Byliśmy w parku w Amsterdamie, takim malutkim między domkami, weszliśmy sobie po prostu. To był naprawdę stary park i nie wiedzieliśmy, że nie możemy, nikt z nas nie sprawdził, po prostu to był chybił trafił, przejeżdżaliśmy z miejsca na miejsce, zobaczyliśmy coś zielonego, dób, weszliśmy tam. Zaraz, tak jak mówię, pani nas obserwowała, pani zadzwoniła, przyjechali, patrzyli na nas, co robimy, ale że byliśmy, że tak powiem, kulturalnie, żeśmy się zachowywali, to oni nas tylko i wyłącznie upomnieli. Poprosili nas, że nie wolno tutaj kopać, z jakiego powodu, z takiego, że jako tako zakazu nie ma. Nawet nie było na piepkarcie, bo przy nich żeśmy sprawdzali, ale po prostu oni mają odnośne jakieś tam swoje z obostrzenia, które sobie sami wytyczyli, że nie wolno detektorystom tam ganiać, czego nie ma, nie było na planie parku, czego nie było w informacjach żadnych, tak jak mówię, na piepkarcie ani nigdzie nie było zaznaczone jako czerwona strefa. No ale jak nie wolno, to nie wolno i naprawdę poprosili nas, po prostu nas poprosili, że ludzie zgłaszają, że my im tu kopiemy i żebyśmy wyszli. Więc grzecznie, z uśmiechem opuściliśmy obiekt, pojechaliśmy na następny wtedy. Naprawdę. Nie wiem, czego tutaj ludzie się boją. Każdy tylko tutaj walczy o pozwolenie. Jak to jest, że ty chodzisz bez pozwolenia, że to, że tamto. No przecież ja nie będę na każdy kawałek łąki czy coś szedł prosić o pozwolenie. Mam chwilę, idę, zachowuję się jak człowiek. Mnóstwo ludzi do mnie podchodzi, mnóstwo ludzi pyta. I jak ja im mówię, co znalazłem, pokazuję na przykład i że mnóstwo śmieci zbieram i oni też to obserwują, to bardzo dużo ludzi mi nawet gratulowało i dziękowało za to, że sprzątam, bo większość ludzi tutaj ma fioła. W Polsce tego tak jeszcze nie widać, ale tutaj ludzie samoczynnie mają takie akcje, że na przykład biorą się z workami, z tymi tak zwanymi chwytakami do śmieci, do pierdół, idą po prostu i sprzątają swoje ulice. I to jest fajne, że naprawdę niektóre miasteczka, niektóre ulice są bardzo, bardzo czyste, bardzo fajne, bardzo przyjemne. Te deptaki, te chodniki, wszystko. I ja się im nie dziwię, że oni dbają, że oni patrzą na takiego gościa jak ja, który przychodzi ze szpadlem i im tam ryje, nie? Aczkolwiek w większości parków również jest mnóstwo dziur po psach, które kopią, bo oni tam spacerują z psami.
I tych dziur nikt nie zakopuje. Pan, pancia nie zakopują. No ale niestety, ty jak wchodzisz, zostaw po sobie porządek, a myślę, że nie będziesz miał problemów tak jak ja. Ja już skopałem tutaj prawie cały Amsterdam, gdzie jest też dużo stref zakazanych. Nauczyli mnie tego rodowici Holendrzy, pokazali mi, jak to robić. Wchodzę, zachowuję się jak gość. Nikt mnie nie wyrzucił, nikt mi nie kazał płacić mandatu. A odnośnie mandatu, jestem dorosły, wiem, co robię. Wiem, że jak wchodzę, że grozi mi pierwszy raz upomnienie, następnym razem nawet do 500 euro mandatu, bądź nawet za każdy dołek kilkadziesiąt do kilkaset euro do mandatu. Ale tak jak mówię, jestem dorosły, wiem, co robię i to jest to. I każdy z Was, myślę, że ma świadomość tego, czego chce, co robi i w jaki sposób. Daj Boże, żeby dalej było tak, jak jest. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Jadę na kopanko. Aczkolwiek widzę już na nawigacji, że mam dołożone jakieś 16 minut przynajmniej, bo jest korek. Patrz na to. Kurka wodna na czerwono, a po drugie na deszczowo. Ale i tak jadę. To mnie nie rusza, choćby godzina, a będzie bombon. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia przy dołku. Kochaniutcy, wykopałem parę kapsli. Kurczę, wykopałem parę śmieci oprócz tego. A już mam fanta. Pierwszy konkretny dołek po 7. To jest 8. dołek. Patrzcie na to. Patrzcie, gdzie kopię. Widzicie tą wodę? I tu był dołek. I tu jest fant. I tu jest fant. Idę skorzystać z wody, bo przed momentem tak dolało, że musiałem chwilę posiedzieć w aucie. Kurczę, bo było naprawdę do niczego. A teraz patrzcie na to. To będzie chyba w sreberku. To był chyba pierścionek. Co myślicie o tym kamieniu? O tym pięknym kamieniu, patrzcie, on jest nawet pięknie doszlifowany. I to będzie sreberko. To będzie w sreberku. Ja to na pewno w domu domyję. Ja to na pewno w domu domyję i ja wam to pokażę. Na bank sreberko. Albo jakaś, nie wiem, broszka, albo pierścionek. Ale piękny kamyczek.
Zobaczcie, jak to wygląda. No super, no super. Kochani, mega, mega. Widzę, że się rozmywa, bo kurde, kropla deszczu znowu spadła. Mega, megaśnie. To jest, kurczę, to jest to, po co się chodzi. Ja pitole. Ósmy dołek. Taki fant. Lecę dalej. Mega, mega, mega. Kochani, widzicie? Tam zostały tylko 3 grudki po dołku. Następny dołek. I mam monetę. Kurde, jest takie błoto, że nie chcę brać telefonu w ręce. No ale niestety muszę, żeby wam pokazać. Znowu ta sama woda, znowu widzieliście wydeptaną ścieżkę do wody przeze mnie. Znowu z niej skorzystamy. Patrzcie na to. Lekko rajtuzy. I mamy jednego centa. Jednego centa tego jeszcze przedwojennego. Patrzcie, mam go skubańca. Czy uda nam się szczytać rok? Chyba raczej nie do końca i nie w tym momencie. Ale to będzie ten 1900 któryś, może 1800 któryś, ale bardziej stawiam na ten 1900 z haczykiem małym, niedużym. Ja już jestem mega zadowolony i lecę dalej. Kochani, nie wiem, co tym razem wystaje z tej grudy. Patrzcie, normalnie na pełny szpadel. Tu coś mamy. O proszę. Proszę, proszę. Piękna pani łyżka. Lekko wygła. Lekko wygła. Ale piękna pani łyżka miedziana. No i to są super fanty, nie? To są super fanty. Tam macie domy, kawałek trawnika. Piękna rzecz. I tak jak mówię, ludzie z pseskami. A ja se mogę tu poganiać na tym trawniku. I lecę. Już pomału zapala się lampa. Naprawdę. Kopię za każdym razem na wysokość szpadla. Wychodzi cała glina. I teraz z tego, o, tam się odbiło ładnie. Wyszła piąteczka. Piąteczka Juliana. O galoty. Telefon już cały udupczony. To i reszta też może być. Pozdrawiam zacny 72 rocznik. Tą oto piękną patynową monetą.
Lecę dalej. No to kurczę, żem zaleciał. Niestety tak zaczęło padać, że trzeba było się zwijać. Postałem pod drzewem trochę, chwilę jeszcze pokopałem i musiałem uciekać. A to moje fanty z tamtego dnia owego. To co widzieliście. Były dwie monetki, potem wpadła jeszcze jedna trzecia. Tutaj wpadła góra z tego srebrnego pierścionka. Wpadło okucie jakiegoś starego cyrkla, które wciąż jeszcze bezproblemowo działa. Jak na swoje lata wpadł jakaś taka góra z guziolka. Niestety nic na nim nie ma. I jakaś taka klamra. Podejrzewam, że to już coś nowszego. Ale i tak miałem dzień zaliczony przeogromnie przez tą rzecz i przez trzy monetki. Także co, tym akcentem żegnam się z Wami. Jak się podoba, wiadomo co robić, a komentować jak najbardziej. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.